Wrocławianie wrócili na tarczy z zawodów o Puchar Polski, który trafił w ręce zawodników Stali. Nasi przegrali w fazie zasadniczej z BC Mińsk 9-12, później baraż z Silesią Rybnik 0-15, półfinał z Kutnem 0-13 i oddali walkowerem mecz o trzecie miejsce. Teraz czas na play-off w Ekstralidze. Zaczniemy jednak od podsumowania pierwszej części sezonu.
Well, the first round, the weakest points were definitely a little bit of rust.
W pierwszej rundzie najsłabszym naszym punktem był fakt, że byliśmy nieco zastali, nie trafialiśmy tak, jakbyśmy tego chcieli.
We didn't hit as well as we wanted to, but that's definitely come around a lot, and I think base running in general has really been a big part of our success.
Bieganie do baz było natomiast naszym sukcesem, to na pewno. Teraz głównym zadaniem zespołu jest, by powrócić do dyspozycji sprzed tygodni. Na to czasu niestety bardzo mało.
The most difficult elements are just getting out the rust, going through the normal habits and getting back on track.
Największym wyzwaniem jest wrócić do naszej normalnej dyspozycji, przestać stać, zacząć się ruszać, wrócić do formy, na te właściwe tory, robić po prostu to, co wcześniej.
So a lot of it's just a lot of reps in the cage, hitting wise, and then doing some ground ball work as far as fielding is concerned.
Ratunkiem trochę dla Barons jest zmiana przepisów w fazie play-off.
They have their own rules. You don't have to use a Polish guy on the mound for any of the games if you don't need to.
Play-off rządzą się swoimi prawami, nie musisz mieć Polaka na górce, jeśli nie potrzebujesz, to sporo zmienia.
So it definitely changes up the scope of the game, but it should favor us normally, and so hopefully it does.
To trochę daje nam więcej szans. Mam nadzieję, że pomoże. Rywal w półfinale jest jednak bardzo wymagający i z tego we Wrocławiu zdają sobie sprawę.
Kutno's a pole-heavy team. We got to keep the ball outside and play some good defense.
Kutno jest bardzo trudnym przeciwnikiem, ale mamy już obraną taktykę. Musimy grać dobrą defensywę, to na pewno, podobnie zresztą w ataku.
As far as our offense goes, we know what we're getting with Kutno.
Wiemy, jak z nimi grać.
Strong, hard throwers.
Musimy bardzo starannie opiekować się piłką.
So we got to get our hands inside the ball and just get our barrel to the ball, and we'll be fine.
Pierwsze dwa mecze fazy play-off w Kutnie, trzecie spotkanie we Wrocławiu, ewentualnie czwarty mecz także w stolicy Dolnego Śląska. Dodajmy, że rywalizacja toczy się do 3 zwycięstw.